J'ai plus envie de me réveiller quand on laisse des humains crever. Dans la mer Méditerranée, dans des immeubles pas chauffés, dans nos pays de gros tarés. Quand on choisit nos réfugiés, y a que les bons qu'on laisse rentrer, ceux qu'on bombe. Et puis on élit des banquiers et des gros bourges et des rentiers, on s'étonne de se faire. Je suis fatiguée, tu sais pas que je suis fatiguée, ce monde m'a épuisée, ça fait des années que je suis claquée. Je suis fatiguée, y a pas moyen de me suicider, rien me donne envie de continuer.
Przed nami starcie gospodarzy, którzy strzelili najwięcej goli w całej stawce i gości, którzy z kolei stracili najmniej bramek w lidze. Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Mecz skomentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Dragons zmierzy się z Rakowem Częstochowa.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
No i przecina tę centrę. Wybija. Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Dragons. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Mamy informację, że w spotkaniu Jagi wynik uległ zmianie.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla ekipy Jagiellonii Białystok. Bramkę zdobył Jesus Imaz. Pokonał bramkarza strzałem głową. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Na zegarze siedemnasta minuta.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Miękkie dogranie, będzie groźnie. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Dobra teraz obrona bramkarza. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Z tego może coś być. Popatrzmy! I zatrzymał to ładnie. Teraz z rogu na jedenasty metr. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Podanie przejęte. Dobra decyzja. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? I teraz uderza. Gol! Wychodzą na prowadzenie! Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Musi to strzelić teraz! No to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
A teraz zmiana posiadania piłki. Oj, za chwilę możemy zobaczyć czerwień. Przepisy są w takich przypadkach jasne. Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań. Nie mogło tu być innej decyzji.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. No i po ataku dobra interwencja. Wrzut z autu.
Znakomite ustawienie i prze... I teraz Raków doprowadza do wyrównania. Zależało im na tej bramce. Teraz tylko uspokoić grę, spróbować wyprowadzić kolejny cios. Okazja może być groźnie. Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Ale uwaga, tak! Kto by się tego spodziewał? Grają w dziesiątkę, a od teraz prowadzą. Co za mecz! Jest komu podać. Jest próba strzału. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Złapią kontakt. Poprzeczka, nie ma gola. Piłka w grze. Broni, ale piłka w grze. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka. W meczu Jagiellonii mamy zmianę wyniku. Przenieśmy się na chwilę do studia.
Tak, to jest kolejny gol dla Jagiellonii Białystok. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Mamy osiemdziesiątą piątą minutę.
Dziękujemy za te informacje. Będzie strzał, uwaga! I proszę, bramkarz był na miejscu. Wznowią z rogu boiska i będzie okazja do wyrównania. Być może jedna z ostatnich. Sędzia kończy tę rywalizację. Wsparcie własnych trybun bardzo się dzisiaj przydało miejscowej drużynie.
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
Bardzo dziękuję.
Ten zawodnik skupia dziś szczególną uwagę. Świetnie wszedł w set. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Pogoń Szczecin zmierzy się z zespołem Dragons.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potenta.
Co teraz? Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych.
Zobaczmy teraz skład Pogoni Szczecin na ten mecz. Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Dragons. Traci posiadanie piłki Pogoń. Uwaga, groźnie! I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować. Niezła próba wrzutki na dalszy słupek. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było...
Uwaga, musi to wykorzystać. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Grosicki poradził sobie z przeciwnikiem, ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja. Świetnie, dobra współpraca defensywy. Ładne dogranie na dobieg. Mogło być bardzo groźnie, ale pani arbiter czuwa na posterunku. Dostrzegła chorągiewkę w górze i odgwizduje spalonego.
Było blisko. Dobrze, że nie jestem liniowym.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Grosicki. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Dośrodkowuje w pole karne, jest tam sporo miejsca, będzie okazja. Ależ teraz piękne podanie górą, uwaga! Proszę, bardzo istotna interwencja w tej sytuacji. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Fantastycznie to zastopował. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Szansa na gola! I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Think about it, I don't even know how it got to be this way, how it got to be so good, how it got to be. When I think about it, I don't even know. Am I saying thank you? Am I enjoying it too? Am I?